Wiesz, dlaczego taniec uwielbienia i praca z ciałem pomagają w wychodzeniu z traum i zranień w ciele? Dlatego, że złego doświadczenia nie leczy dobra teoria. Złe doświadczenie może uleczyć tylko dobre doświadczenie. Jeśli ktoś doświadczył zranienia w swoim ciele, bólu, odrzucenia, przemocy, to nie wystarczy mu sama wiedza o tym, że teraz jest już bezpiecznie. Ciało potrzebuje na nowo doświadczyć bezpieczeństwa, dobrego ruchu, bliskości i czułości, która nie rani, lecz leczy. Taniec uwielbienia daje tę przestrzeń, w której każdy gest może stać się modlitwą, a ciało na nowo uczy się ufać, otwierać i wyrażać radość. To nie jest tylko ruch, to droga do uzdrowienia. Jeśli chcesz na nią wejść, to zapraszam Cię bardzo serdecznie na nasze warsztaty i rekolekcje tańca, uwielbienia i pracy z ciałem. Do zatańczenia.